Cześć, z tej strony Zigger, witam wszystkich bardzo serdecznie na omówieniu dziewiątego odcinka ósmego finałowego sezonu serialu Fear the Walking Dead. Z tego miejsca zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji i przejdziemy sobie od razu do omówienia. Zatem odcinek zaczynamy od Dwighta, którego budzi hałas w jego domku, w którym się na chwilę zadomowił. Okazuje się, że ktoś się do niego włamuje. No i jest to jakiś typek, który mówi, że jest, że został okradziony z insuliny, nie wiem, jakim cudem jest wytwarzana w tamtych czasach, ale okej. Okay. I że jest cukrzykiem i że bez niej zginie i prosi po prostu Dwighta o pomoc, żebym pomógł mu ją odzyskać, a Dwight się oczywiście zgadza. Potem dochodzą do, uwaga, uwaga, sanktuarium, dokładnie tak, wow, pamiętacie to z The Walking Dead? Macie się teraz wzruszyć i mieć takie flashbacki do Negana, jak było fajnie, nie kurwa, mam to w dupie. No nic, tak czy siak Dwight mówi, że to już druga osoba, która mówi, że została okradziona i podprowadza go pod sanktuarium i dlatego ci zaufam, <laughs> bo jesteś super wiarygodny. Ja pierdolę. No oczywiście potem się okazuje, jak już wchodzi do środka i znajduje tą insulinę, faktycznie znajduje zdjęcie tego typa z rodziną, więc go nie okłamał, o dziwo, ale no to było strasznie naiwne to, co zrobił Dwight. No i potem wychodząc stąd na chwilę zatrzymuje się przy ognisku. Cały czas w ogóle mieliśmy tutaj flashbacki do tych właśnie, do tego co było wcześniej, jakieś tam głosy Negana i Dwighta z przeszłości, a to whatever, bo to chyba każdy oglądał The Walking Dead, to nie muszę mówić. No i co? No i jakiś strażnik go nakrył i mówi go, że go załatwi, ale oczywiście daje się łatwo podejść i Dwight wrzuca go do ogniska, tak, do tego, którego pamiętamy, jak Negan wrzucił tam tego doktorka, nie? <laughs> I zamyka go. Po czym nagle przychodzą goście, ale strzelają do Dwighta tylko łącznie jeden raz, taki strzał ostrzegawczy, żeby mógł, żeby po prostu zdążył podnieść tą insulinę z ziemi i odbiec kilka metrów, a potem zaczynają strzelać gdzieś dziesięć metrów obok niego, żeby dać mu, dać mu po prostu przewagę, prawda? To na, na pewno, na pewno to było zaplanowane. Pewnie lubią sobie urządzać takie polowania, prawda? Ech, fajnie, nie? Cóż, dobra. No, Dwight wraca sobie do domku, okazuje się, że chłop już nie żyje, został zmieniony w zombie. Oczywiście Dwight nawet nie pomyślał, żeby sprawdzić, czy może kogoś nie ma w domku, czy może ci źli ludzie tam nie czekają, albo ktoś inny go nie załatwił. E, po prostu sobie usiadł na ganku i ma wyjebane, żeby sprawdzić, czy kogoś nie ma w domku. To też było takie trochę głupie, bo serio mógł ktoś tam być, kto go po prostu załatwił i ich okradł, no nie? Ale okej, spoko. Hmm. Potem nagle Dwighta zbiera się na wyrzuty sumienia i krzyczy, żeby Daryl go zabił, no bo pamiętamy, prawda, Daryl go opuścił i powiedział, że jak go jeszcze raz zobaczy, to, to go zabije, więc tutaj Dwight flashbackuje do tego, że dlaczego mnie nie zabiłeś wtedy od razu, byłoby lepiej. Ech, pierdolę. Sorry, dobra, tak czy siak, no potem z czapy pojawia się oczywiście Sherry, która hmm, wiedziała o tym, że on jest w tym domku, w tym miejscu z dupy. Dokładnie tak. Tak właśnie to stąd wiedziała. No, fajnie. No i prosi go o pomoc z Trojem, bo przecież, no bo przecież muszą mieć ludzi, co nie, żeby pokonać Troja. I uwierzcie mi, do tego momentu ten odcinek jeszcze był, wyglądał jakoś. Mimo iż strasznie naiwny był ten Dwight i strasznie dużo takich głupotek, to teraz to już się totalnie posypało. No właśnie, mamy rozmowę tutaj e, Dwighta i Sherry. Dwight oczywiście został jeszcze opatrzony przez, przez Sherry, bo został tam draśnięty jedną kulą. E, tak żeby nie było, że go nie trafili, nie? Tak <clears throat> celnie jakże strzelając. No i... No i tutaj jakby proszę go o pomoc, bo jest taki jeden Troy, on oczywiście go nie znał. No i chcą, żeby im pomógł, ale on mówi, że gdzie tylko się nie pojawi, tam jest śmierć i że wszyscy giną przez niego, bo ma oczywiście wyrzuty sumienia o ziębę. I nie chce pomóc. Potem Sherry wyjeżdża mu po prostu chamsko na psychę, że, że zrób to dla Zięby, ale Zięba nie żyje, ale chciałby, żebyś pomógł tamtym dzieciakom. A on mówi, że lepiej nie, bo jeszcze coś spieprzę i, i mówi, że im nie pomoże. No, następnie mm, tam ten dzieciak, bo tutaj w ogóle była June, Sherry i jeszcze dzieciak jeden z tego całego padre. Ten dzieciak wraca z patrolu, okazuje się, że został postrzelony i nagle z krzaków, z pizdy wychodzą ci goście z tego sanktuarium, którzy teraz je przejęli. No i okazuje się, że mówią, że oni mają leki i mogą ją zabrać tam i opatrzeć, ale w zamian za to chcą Dwighta, żeby go po prostu zabić, co nie się na nim zemścić za to, co zrobił z ich przyjacielem, tak, za tego, co wrzucił do ogniska. Dwight o dziwo się zgadza, ale wtedy Sherry wyciąga broń i nic z tego dupku i nie trafia, kurwa go. <laughs> Oczywiście. Jak żeby inaczej. Po czym odjeżdżają, mm, mówiąc, że pewnie tam ci goście przyszli na piechotę, więc będziemy mieli czas. I wiecie, co jest najgłupsze? Tam ci goście szli do nich na tyle długo, że chyba faktycznie szli za nimi na piechotę, nie? I faktycznie nie mieli żadnego auta. To dosyć interesujące, że mają tyle zapasów, amunicji i całej reszty, ale nie mieli auta, nie? Niesamowite. Tak czy siak, potem już znajdujemy się w tym sanktuarium i tutaj widzimy, jak, o Jezus, kolejna świetna rzecz, co nie? Czyli June, która mówi, że nie, ja nie chcę, ja nie chcę wyjąć pocisku, bo pocisk tam jest, nie przyszedł na wylot, ja nie będę go wyjmować. Co? Przecież jesteś lekarzem, kurwa. Rozumiem, że nie ma jednego palca, ale na pewno poradziła sobie by lepiej niż ktoś, kto totalnie jest zielony w tym, nie? No i prosi Dwighta o to, co nie? Potem ta dziewczyna e, zaczyna krzyczeć, że nie, że nie chce, żeby Dwight to robił, że ją zabije. E, no, a potem się okazuje, że sanktuarium jest otoczone przez zombie i I Dwight stwierdza, że po prostu je zatrzyma, ale Sherry widzi, że coś jest nie tak i idzie za Dwightem i okazuje się, że po prostu Dwight chce się zajebać, dokładnie tak, bo ma koniec ostatniego życia, że nie są razem i że stracili ziębę. Fajnie, że <laughs> doszły go takie wyrzuty dopiero po tym, jak zginął jakiś randomowy typek, który go poprosił o pomoc. Dosłownie to wywołało w nim to, co w nim wywołało. Nie śmierć jego syna. Nie. Nie to, że nie jest z Sherry. Nie, nie, nie. Tylko właśnie jakiś randomowy gościu, który poprosił go o pomoc, a on nie, a on nie zdążył i obwinia się o jego śmierci, dlatego teraz obwinia się o wszystko inne i chce się, chce się nagle ze sobą skończyć. Nie wiem, no. Nie. To miałoby sens, gdyby to było po śmierci ich syna, nie? A nie po prostu po śmierci jakiegoś randoma, co nie? No ale okej. Okay. Tak czy siak Sherry mówi, że jesteś egoistą i go po prostu zamyka w pokoju. <laughs> Barykaduje go krzesłem i go tam zamyka, nie? To, co jeszcze on później zrobi, to też będzie, będzie zabawne. Przepraszam za moje omówienie, bo myślę, że da się wyczuć w tym, że, że no... No nie mogę już zachować powagi omawiając ten serial. Serio. Hmm. To jest ciężkie, serio. To jest po prostu, to leży na, w tylu aspektach ten serial. Dialogi tu są fatalne, logiki tutaj nie ma za dużo. Jak się trafi, to chyba przypadkiem, nie? O Jezus, no przepraszam, co nie, ale ja nie jestem w stanie wytrzymać, serio. Nawet się zastanawiam, czy może po prostu nie skipnąć i nie omówić już finałowego odcinka i tyle, nie? Bo tutaj coś czuję, że ja się będę jeszcze bardziej <laughs> nabijał z tych niektórych rzeczy i jeszcze bardziej szyderczo, że tak powiem, do tego podchodził z każdym kolejnym odcinkiem, bo no coś czuję, że lepiej raczej już nie będzie, nie? Tak czy siak potem e, ta June mówi, nie, ja nie mogę cię operować. <laughs> Pierdolę. Po czym ta babka ją wyjaśnia, ta dziewczyna, nie? Że ona żyje ciągle w przeszłości, bo tutaj tam się, tam zaczęła ta June wspominać tam innych, tą ziębę, którego nie uratowała i swoją córkę, czy tam swoje dziecko, tak i tak dalej, innych, których nie uratowała. I ta ją krótko wyjaśnia, że żyjesz w przyszłości, dlatego, dlatego nigdy nie będziesz w stanie mi pomóc i nigdy nie byłaś. I Padre miał rację, że wy nie dacie rady pomóc tym wszystkim dzieciakom, nie? A w sumie jakby nie patrzeć, trochę słusznie <laughs> wyjaśniła, jakby nie patrzeć. Tak czy siak June postanawia, że będzie siedzieć i nie, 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 ona, ona tego nie zrobi. Potem widzimy Sherry, która próbuje tutaj odciągnąć te zombiaki. No i nagle zostaje przywalona siatką, pod którą leży jakiś czas i najwyraźniej chce ze sobą też skończyć. <laughs> Świetnie. Potem mamy właśnie Dwighta znowu, który jest zamknięty w tym pokoju. Oczywiście jak to każdy wkurzony mężczyzna, co robi? Niszczy wszystkie meble i zaczyna walić pięścią w ścianę, aż zaczyna mu krwawić pięść, bo tak robi każdy zdenerwowany mężczyzna, pamiętajcie. <laughs> Oczywiście nie zauważył okna, przez które mógłby się przecisnąć. Ja pierdolę.
No, super ten odcinek, nie? Nie no, ja nie mogę, nie mogę, naprawdę. Potem przychodzi June, która go uwalnia. No i, no i Dwight leci na pomoc Sherry. Oczywiście Sherry widzimy, że już nawet się nie broni, ona już zaakceptowała swój los. No ale przeszkadza w niej, w jej tym oczywiście Dwight, który ją ratuje. No i potem w ogóle mówią tam do siebie, że... A nie, przepraszam, bo mówią? Zaraz, nie, bo najpierw była jeszcze scena z tą całą typiarą, e, która była ranna e, i chciała sama sobie wyciągnąć pocisk, nie? Mówiąc, że June tego nie zrobi. I no i chyba coś tam za bardzo szarpnęła, że zemdlała, ale potem się okazało, że w sumie nic się z nią nie stało, tak czy siak. <laughs> Także whatever. E, potem mamy przejście dalej, gdzie mm, Dwight i Sherry właśnie tutaj mówią do siebie, że hej, ty jednak też chcesz się zabić, no i co z tego, ty też, no ja wiem. W sensie, przepraszam bardzo, ja nie pamiętam, szczerze, naprawdę, mój mózg wyrzucił niektóre dialogi z pamięci. Ja nie pamiętam niektórych dialogów z tego odcinka, bo były tak absurdalnie idiotyczne. I tak głupie, i tak nielogiczne. Dodatkowo jeszcze to jest taki utarty schemat pokazania nam osoby, która o nie, kogoś straciła, więc teraz myśli, że przez ni- że ona wszystkich krzywdzi, że przez nią wszyscy zginą i chce się odizolować albo zabić, nie? No przecież ten schemat był już setki tysięcy razy w tym serialu. Z samym Morganem to chyba było z dziesięć razy, nie? Utarte. Nawet chyba z Dwightem i Sherry to było w siódmym sezonie, nie? Chyba też był taki sam wątek dokładnie, że oni chcieli ze sobą skończyć, nie? Ale potem jednak stwierdzili, że się spikną jelo. Nie wiem. No to jest ta... W ogóle, kurwa, teraz widzę, jak ona broń trzyma, ty. <laughs> Pierdolę. Patrzcie, jak ona trzyma tą broń, co nie? Te dwa palce, co jej tak odstają, kurwa, ty. O Jezus. Ciekawe, czy ten drugi typek, którego tutaj mamy zdjęcie, też tak śmiesznie trzyma. Nie, dobra, ten trzyma normalnie. E, tak czy jak, no potem okazuje się, że mm, June się z nimi porozumiewa przez tą krótkofalówkę, że, że tamta typiara zemdlała, a tutaj się okazuje, że ci goście wrócili już na piechotę. No i e, oczywiście Dwight i Sherry uciekają do środka, do wewnątrz. E, potem e, okazuje się, że ci goście są tak zdesperowani, żeby pomścić swojego jednego gościa, że przedzierają się przez te zombie, które się na nich rzucają i tam chyba nawet hmm, chyba kogoś dziabnęły i tak wchodzą na hama, co nie, żeby tylko się zemścić. Nie wiem, ile oni mieli I Q, ale myślę, że mniej niż trzydzieści. Mm. Kilku z nich przy okazji tam zostało pożartych, bo się przeciskali na siłę przez te zombie. <laughs> Debile, kurwa, jakich mało. Potem jeszcze na kilku w ogóle spadło jakieś rzeczy, jakieś rusztowanie, czy chuj wie co, bo się budynek zaczął walić. Potem mamy tego Łysola, który przyszpilił Dwighta i już miał otworzyć ten cały piec, w którym Dwight spalił jego kumpla. I tam jego kumpel jest zmieniony, nie, w tym piecu. Ale oczywiście, jak to każdy antagonista, stwierdził, że sobie na początku pogada, jak to go nie zabije, jak to nie będzie miał z tego satysfakcji. No i Dwight to wykorzystuje, wali go w łeb i rzuca, <laughs> rzuca na niego tego swojego kumpla, którego wcześniej spalił i on go pożera. <laughs> No jest.
A potem kryją się w tym piecu, bo już dawno temperatura z niego zeszła, więc jest bezpiecznym miejscem i jest w miarę stabilny. Tak. Mm. Znaczy mamy kolejną, jakże cudowną scenę, w której Dwight mówi, że teraz są bezpiecznie zamknięci w piecu, nie dojdą tutaj zombie, jest stabilny ten piec, więc nie ma tak, że coś się na nie zawali. Możesz go operować, ale ja nie dam rady. Możesz go operować. Ja nie dam rady. Dwight mówi, możesz go operować, dasz sobie radę. A June mówi, skąd wiesz, skąd masz pewność? <laughs> Ja pierdolę, ty no kto te kurwa dialogi pisał, serio? O pierdziele. Nie no serio, jak ja bym był w tym miejscu, to bym dał tej June takiego liścia i powiedział, ogarnij się kurwa babo, jesteś lekarką, kto ma dać radę jak nie ty, no ja je... Nie wiem, no błagam. Nie, ja chyba sobie, nie wiem. Nie, no dobra, trzy odcinki zostało, no już sobie nie odpuszczę, już tak daleko jestem, nie? Ale, o kurwa. To jest hit, nie? To jest apogeum spierdolenia, co nie? No i oczywiście, oczywiście tak w ogóle jeszcze typiara, ta dziewczyna, nie? Która tak bardzo nie chciała, tak bardzo nie chciała, żeby June ją operowała, żeby ktokolwiek inny, tak bardzo im nie ufała. Nagle powiedziała, no, spoko. <laughs> Nagle zmieniła sobie zdanie i elo. Piękne to też było, nie? Po czym wychodzą, <laughs> okazuje się, że budynek jest zawalony i do budynku wleciał ptak. Zięba. <laughs> Pierdolę. No bo tak nazwali swojego syna, co nie? To jest takie tanie pokazanie, że hej, patrzcie, zrobiliście dobrze, że wasz syn jest z was dumny w niebie, <laughs> nie? Kurwa. No nie mogę z tego odcinka, no. Znaczy bardziej nie mogę z tego, co się tutaj wydarzyło w, z Dwightem i Sherry w tym odcinku. Może bardziej tak. No i w sumie z June, z June, z June też, nie? Ja pierdolę. To już takie też, wiesz, na siłę wciągnięte na maksa. Po czym okazuje się, że Dwight daje palec June. <laughs> Co kurwa? Totalnie to jest absurdalna scena a propos tego pociągu, w którym ona straciła ten palec, nie? Walczyć z tą pindą z Padre. Ale po co to było? Nie mam pojęcia. Tak czy jak potem odjeżdżają stąd. Hmm. I na tym nam się na szczęście nie kończy odcinek. Ja mówię na szczęście, bo jest jedna dobra scena. Ale to tylko i wyłącznie dlatego, że miała chyba dwa dialogi, nie? I był w niej Wiktor. Tylko i wyłącznie dlatego, nie? I to jest scena właśnie ta sama na sam finał, w której dwójka ludzi przyprowadza dzieciaka do Wiktora.
I Wiktor odsłania opaskę na oczy temu dzieciakowi, który jest przerażony, nie wie, co się dzieje. I mówi mu, że teraz jest już bezpiecznie. No i zgadnijcie, co to jest za dzieciak? No, ja bym powiedział, że na sto procent to jest dziecko Troja. No, tak, to jest dzieciak Troja. Czyli widać, że jednak mimo wszystko Wiktor jednak tak do końca dobry się nie stał, bo kazał jakimś ludziom porwać tego syna Troja. No i będzie miał teraz fajną kartę przetargową, że tak powiem. I może to nam ciekawiej e, potoczyć tutaj historię. I trochę się cieszę, bo wychodzi na to, że Wiktor na szczęście nie stał się takim stuprocentowo dobrym ziomeczkiem. I troszeczkę mnie to napawa delikatnym optymizmem, jak się potoczy dalej fabuła, skoro Wiktor ma syna Troja. Znaczy, że tam córkę Troja, Jezus Maria, nie. No. <clears throat> E, także to może całkiem nam ciekawie potoczyć fabułę, ale przyznam się szczerze, że ten mózg, znaczy ten odcinek tak mi zrobił mózg, ja jeszcze teraz nagrywam omówienie tuż po obejrzeniu. Ja nie jestem w stanie, serio. Nie jestem w stanie domyślać się nawet, co tutaj może być dalej, co nie? Jedyne, co było dobre w tym odcinku, to finał i powiedzmy, że wstęp, dopóki się Sherry nie poprawił, nie pojawiła, nie był taki zły. Reszta była strasznie słaba, strasznie słabe dialogi, przeorane kwestie. No, powiedziałbym, że mimo wszystko odrobinę lepiej niż poprzedni odcinek to wypadło w moich oczach, jeżeli chodzi o ocenę. Bo poprzedniemu dałem takie trzy i pół, cztery, temu bym dał takie cztery, cztery i pół, ale to nadal był strasznie nudny odcinek i nadal było sporo absurdów. Zatem tyle ode mnie. Dziękuję wam za oglądanie, jeżeli dotrwaliście. Ja się będę musiał serio poważnie zastanowić nad tym, czy chcę dalej, ale nie no, to chyba już docisnę te trzy ostatnie odcinki, no zobaczymy. Z drugiej strony też widzę, że ta oglądalność też strasznie spada, bo w pierwszy tydzień było czterysta wyświetleń, drugi tydzień trzysta, w ten tydzień pewnie będzie z dwieście na tym materiale, to prawdopodobnie sobie odpuszczę kolejne dwa odcinki i po prostu za-, omówię sobie sam finałowy odcinek, co nie? I tyle. Bo nie chcę sobie też zaorać kanału <laughs> totalnie, żeby się gdzieś pogrzebał na dnie YouTube'a. I tak jestem już na dnie, ale na dnie dna, no to już totalnie, wiesz, słabo było. Także co, tyle ode mnie, łapa w górę, subik mile widziany. Dajcie znać, jak wam bardzo się nie podobał ten odcinek, a może jak wam się podobał. I tyle ode mnie. A, i jeżeli chcecie podyskutować na temat jakichś scen, to fajnie, gdybyście dali też jakieś argumenty zaprzeczające, że jednak jakieś sceny miały sens. Także tyle ode mnie. Do zobaczenia, cześć.